Idąc dalej, jest jeszcze coś, co często budzi opór, szczególnie u tych zdolnych dzieciaków.
Co masz na myśli?
Przekonanie, że sam talent to za mało, że liczy się przede wszystkim praca, charówka wręcz.
O tak, to bywa trudne do przełknięcia, bo talent daje szybkie efekty na początku.
Wydaje się, że wszystko przychodzi łatwo.
Mhm. Ale na dłuższą metę, bez systematyczności, bez wysiłku, no nawet największy talent można zmarnować.
To widać wszędzie. W sporcie, w sztuce, w nauce.
Dokładnie.
Ci, co naprawdę dużo osiągają, to zazwyczaj ci, co ciężko pracowali. Niekoniecznie ci najbardziej obdarowani na starcie.
Talent to jakby dostać lepszy samochód na starcie wyścigu, prawda?
Dobre porównanie?
Ale jak nie będziesz trenować jazdy, dbać o paliwo, o serwis, no to ktoś w gorszym aucie, ale zdeterminowany i regularny, może cię wyprzedzić.
Czyli konsekwencja i wytrwałość?
To jest klucz. To one budują sukces. Tak naprawdę.